Wygrana Sparty to największa niespodzianka 10. kolejki Enea Ekstraligi. Znakomity Protasiewicz, pewny Jonsson i nieco przygaszony Hampel nie mieli tym razem wsparcia Patryka Dudka i Aleksandra Loktajewa. Młoda para Falubazu zdobyła 4 punkty bez udziału Rosjanina. Ich zdobyczy we Wrocławiu brakowało najbardziej. Na tej niemocy wrocławianie skorzystali jak tylko mogli. 12 oczek zdobył Tomasz Jędrzejak, a swoje zrobili Woffinden, Janowski i Pawlic. Nie można zapomnieć o dobrej postawie juniorów Sparty. Patrykowie, Malitowski i Dolny wygrali z Adamczewskim i Strzelcem 8-2. W ramach zaległej 10. kolejki rozegrano 2 z 3 zaplanowanych spotkań. Poza meczem we Wrocławiu w Lesznie Unia rozgromiła Wybrzeże 63-27. Potyczka Stali z Unibaxem w Gorzowie ponownie z powodu ulewy została odwołana. Trzecia porażka Falubazu zwiększyła jego stratę do lidera z Tarnowa do 5 oczek. Miejsce w czwórce obroniły Byki z Leszna, ale Unibax ma wciąż do rozegrania zaległy mecz z Gorzowianami. Sparta odskoczyła na 2 punkty od strefy spadkowej, a w niej pozostało gdańskie Wybrzeże. Żużlowców Ekstraklasy czeka teraz przerwa do 3 sierpnia. Termin spotkania Stali z Unibaxem nie został jeszcze ustalony.